No witam Pszczeli Ogród. Co tam się dzieje u pszczółek? Zobaczymy. Jest jedenastego stycznia. Słoneczko, ale jest na minusie. Minus dwa. Wszystko ok. Nic się nie dzieje. Chociaż tutaj niepokojące jest coś tutaj w tym ulu. Coś tutaj się próbowało dostać, bo jest takie wydeptane, jakieś ptaki. Albo jakieś... Tu jakieś myszki chyba, czy co to jest? Za ślady takie maciupcie. No nic, teraz już nic nie zrobimy. Tutaj na przykład nam się potopiło ładnie śnieg z wylotków. Tu właśnie jakieś takie malutkie ślady są. Co to może być? Tutaj jakieś zające. Jakby pod ulem. Kiedyś tu mi zając jakiś pod ulem siedział. Ale reszta to... Zastanawiam się, bo tu nie ma wejścia bardzo pod ul. Nie będę tam grzebała. Zasypane są te wlotki, ale nie przeszkadza to, ponieważ przez śnieg przechodzi powietrze. Tutaj nawet jest dziurka w tym. Jak jestem trochę, mogę trochę po, porobić takich, ale więcej nie będę się tu chrzątała, żeby nie robić problemu. A właśnie ja tutaj mam tam na pasiece niedaleko mam tam karmnik właśnie. Nie wiem, czy widać. Ptaki. Właśnie wsypałam im ziarna nowego. Miały jeszcze. One się wcale nie boją, jak tam stanę z tyłu, to, to sobie siedzą. Jedzą znaczy. Tu mi się ktoś pytał o środek pieca chlebowego. Jak ten środek wygląda. Ja tu podejdę na razie, stanę sobie cicho, zobaczymy te ptaki.
One zaraz przylecą tutaj, jak mnie nie będą widziały. Nie ruszam się chwilę. Damy im jeszcze kilka sekund. O, już jest pierwsza. Wystarczy, że się jedna odważy, to jeszcze na razie padają. Taki biało-czarny, nie wiem co to jest. Za ptaszek. Sikorki bogatki. O, tu u góry mam jeden, nie będę się ruszała. Na tej róży mi usiadł jeden. Co tu jeszcze za ptaszki? O, właśnie ten. No, starczy już, na razie ich trochę przepłoszę. Bo ktoś mi się pytał od środka, jak ten piec. Piec nie ma... Tutaj mogę wrzucić link do budowy tego pieca, filmu. Piec nie ma drzwiczek. Na razie na, na tą chwilę jest tam schowana kwoka, która siedzi na gnieździe, robiona z ceramiki i jakieś tam resztki ramek chyba, czy coś tam jest, nie wiem. Także ja tam rozpalam pół godziny, godzinkę, pali się jakieś pizze, no i żadnych chlebów tu nie piekłam, nie wiem. Do pizzy jest używany ten piec chlebowy. Także tak to wygląda. Dobrze, odejdziemy sobie teraz. Niech sobie ptaszki pojedzą spokojnie. I czekamy, czekamy do sezonu. Także do usłyszenia. Pszczeli Ogród.